Sławomir Borak, witam wszystkich bardzo serdecznie, żywiecinfo.pl. Spotykamy się dzisiaj w sobotę w Żywieckim Parku. Jest dzisiaj piękna pogoda. Dzisiaj ze mną wyjątkowe osoby, ponieważ już niedługo, bo za tydzień, spotykamy się wszyscy na wyjątkowym wydarzeniu. Będzie organizowany charytatywny koncert. Ze mną są pomysłodawcy tej imprezy. Bardzo proszę, przedstawcie się po kolei.
Tomasz Artur.
Jakim jest Paweł?
Kamil Worek.
Zacznijmy powolutku o tym rozmawiać. Pokrótce, co to za impreza i dla kogo?
Jest to koncert charytatywny dla Domu Dziecka. Pomysłodawcami była nasza koleżanka z kolegą, my po prostu dalej to kontynuujemy.
Dla kogo robimy ten koncert konkretnie? Dla Domu Dziecka, tak?
Dla podopiecznych.
Tak, dla podopiecznych Domu Dziecka.
Gdzie ten Dom Dziecka się znajduje?
On się znajduje w Żywcu Sporyszu.
To jest Żywiec Sporysz, tak? Mhm. Powiedzcie chłopaki, koncert przed nami. Ile was wysiłku kosztowało, żeby do niego doprowadzić? Czy już wszystko jest zamknięte na ostatni guzik?
Jeszcze nie, czekają nas jeszcze ostatnie poprawki, dogadywanie się z zespołami, jeszcze ich próby. Tak już kończymy wszystko.
Czyli tak, mamy na koncercie zespoły. Czy ci artyści, jak ci artyści przyjęli propozycję z waszej strony wystąpienia na takiej imprezie?
No każdy, kto usłyszał o tym koncercie, wszyscy chcieli wziąć udział, każdy był chętny.
Nawet potem ludzie pytali się, czy mogą jeszcze zagrać, czy jest jeszcze miejsce. Każdy był chętny, każdy chciał pomóc.
Czyli idea się przyjęła.
Tak, przyjęła się.
Jak najbardziej.
To robimy wszystko dla dzieciaków, prawda?
Tak.
Powiedzcie proszę, co nas czeka tak naprawdę na tej imprezie. Po kolei, wymieńmy sobie to wszystko.
No po pierwsze będzie koncert wielu zespołów, między innymi tam będzie Radio Video, The Slow Flow, The Flippers, Al Acoustic, Wonderwall.
Flow.
Gwiazdą wieczoru będzie Joke z Węgierskiej Górki. Będzie też znany nasz tancerz Cortez i beatboxer Kadek.
Poza tym będą jeszcze inne atrakcje, prawdopodobnie będzie pokaz piłką, pokaz grupy ratowniczej Mechanik, stanowisko z Komendy Powiatowej Policji w Żywcu, Straż Graniczna, Klub Miłośników Oręża Polskiego Lech.
Pokaż piłką. Co tam będzie na nas czekać z tą piłką? I kogo będziemy zapraszać na ten pokaz?
Tego jeszcze dokładnie nie wiemy, ale człowiek, który będzie to pokazywał, na pewno będzie jakieś fajne, będą na pewno jakieś fajne triki i różnego typu iluzje.
No akrobacje z piłką naprawdę.
Będzie na co popatrzeć na pewno.
Ale chyba wszyscy lubimy się piłką bawić, prawda? Kopaną czy nie kopaną.
Tak.
Powiedzcie, zbieramy pieniądze dla domu dziecka. Będzie jakaś specjalna loteria na tym, prawda?
No
A
Opowiedzcie coś o tym.
to będzie licytacja, będą między innymi różne rzeczy, na przykład gry na komputer, tort, chusta z artystami, którzy występowali na Inspirowani ulicą i Fokusa.
ich podpisami.
Będą jeszcze płyty różnych zespołów, między innymi zespołu Joke, zespołu Limonde i wiele innych takich znanych.
Muzyka łączy ludzi, wiem o tym od dawna. Co byśmy o zespołu Joke powiedzieli, bo mamy tu gwiazda, tak? Ona ma jakby zespolić całą imprezę na samym końcu, żeby wszyscy poczuli magię tej imprezy.
No jest to zespół, który gra naprawdę bardzo ciekawą muzykę, grają taki bluesowo-rockowy styl, powiedziałem na taki styl jamu. Myślę, że każdemu fanowi muzyki przypadnie do gustu.
Są zresztą oni znani na Żywcu, bo na wielu koncertach już grali, także dużo osób ich.
Czyli jakby nie było, rzeczywiście jest warto przyjść na tą imprezę, między innymi ze względu na swoich ulubieńców, prawda? Powiedzcie, tak dużo osób przyjęło dobrze tę ideę, czyli warto pomagać dzieciakom, prawda?
Warto.
Zadam wam głupie pytanie, ale dlaczego tak naprawdę?
Ciężko powiedzieć po prostu dla samego siebie, żeby mieć świadomość, że robi się coś dobrego, że nie siedzi się tyłkiem w fotelu ogląda telewizję, tylko że coś się robi, żeby było lepiej na świecie. Żeby każdy mógł poczuć coś dobrego.
Chcemy każdemu pomóc. My się rozwijamy przez ten cały koncert. Też poniekąd pomagają dzieciaki dzieciakom i myślimy, że to jest dość dobra idea i poniekąd nauka dla tych młodych, żeby po prostu nie siedzieli, tylko coś robili, bo naprawdę jest warto i wiele radości z tego płynie.
Czyli tak naprawdę chodzi o to, że wy między innymi tą ideą, którą chcecie przekazać, chcecie ludziom powiedzieć, żebyśmy sobie wszyscy nawzajem pomagali, tak?
Tak, przede wszystkim pomoc.
I żebyśmy nie siedzieli w domu i coś ze sobą robili, prawda?
Tak. Bo z tego nic nie ma. A tak to każdy jakoś się udziela, każdy dokłada jakąś cegiełkę do tego. Na plakacie jest zbudowany dom z gitar. I taka jest idea, jako że jestem humanista. Stwierdziliśmy, że ta gitara jest przyporządkowana do każdej osoby, do każdej jednej osoby. I każdy swoją pomocą, każdy tym, co robi, czy muzyką, czy czymś, buduje taki dom, ale taką rodzinę, która po prostu pomaga. I to jest, myślę, że dobre.
Przypomnijmy na sam koniec raz jeszcze, o której godzinie, kiedy i gdzie się spotykamy.
W przyszłą sobotę 20 października.
20 października o godzinie 15 w klubie Środowiska na Zabłociu Papiernik na ulicy Księdza Prałata Słomki 31. Od godziny 15 do 20:30, 21.
Albo i dłużej, jeśli nikt nie będzie chciał wychodzić, prawda?
Tak.
No, taka też może być ewentualność.
Wtedy gramy do rana.
Zapraszamy gorąco. Do zobaczenia.